Siemanko, z tej strony Hipcio i dziś e, otwieramy skrzynki w C S G O. E, jest to moje pierwsze otwieranie skrzynek, e, skrzynki cienia. Mm, I tutaj możemy, e, będziemy o-, e, otw-, otworzymy cztery skrzynki i tutaj możemy takie skiny właśnie dropnąć. Mm, fajny jest akacz. Fajne też są te kosy. U S P też jest fajne. E, jeden klucz kosztował dwa trzydzieści pięć euro. A skrzynki też kupiłem po pięć, e, eurocentów. E, no i dobra, użyj klucza, żeby już tu nie przedłużać. Matko święta, jak blisko było. On już, on już był mój. Ale Mac siedem. Tylko Mac siedem. Może, może tą pierwszą. Użyj klucza. Może teraz? <laughs> Kobaltowy rdzeń. Ależ to groźnie brzmi. No nieźle, przetestowany i lekko używany. Kurde. Ale dałem. Mm. Yeah. <laughs> To są jaja. I love you, Gaben. I love you. O! Fabrycznie nowy. Nieźle. Ostatnia skrzynka, jak będzie, jak będzie kurde ten Mac siedem, to będzie kurde jakiś prank po prostu. Jest progres. Glock. osiemnaście. Zjawa. Bardzo, <laughs> bardzo słaby opening. Mm. No i jednak nie mamy szczęścia do, do, do skinów i do C S G O. Mm. Jak coś, to widzimy się prawdopodobnie w jakimś może, yy, następnym openingu. Mm. Jakieś kolejne cztery skrzynki otworzymy. E, e. Jak coś, to trzymajcie się do następnego. Możecie dać łapkę w górę za te trzy Mac siódemki, które są bardzo, bardzo cienkie. Dobra, nara.